Dzisiaj deszcz pada. Jestem zachrypnięty. Grypę, kaszel mam. Ciekawe, jak to tam będzie wyglądało. Bardzo jestem ciekawy. Ale zobaczymy. Dzień dobry. Ja jestem Wesley. Przedstawiam się dlatego, że niektórzy sobie tego pragną, żebym się przedstawił, kto ja jestem za każdym filmie. Tak niektórzy to robią. Dlatego, dlatego ja spełniam to życzenie i, i mówię swoje imię. Znaczy nie, Wiesław mam na imię, ale to było trzydzieści lat temu w Polsce. Eee, a teraz jak przyjechałem do Kanady, to moje imię brzmi trochę inaczej, znaczy, znaczy nadal jest Wiesław w wszystkich dokumentach, ale jako żeby było łagodniej i wyraźniej powiedzieć dla wszystkich tutaj w Kanadzie, od, od samego początku przybrałem y, imię Wesley. To jest właściwie to samo, odmiana angielskiego y, imienia Wiesław, Wesley. Mnie się to bardzo podobało i tak już zostało przez te trzydzieści lat, jak tutaj jestem w Kanadzie. Jeszcze niektórzy skracają to, że mówią tylko Wes. Ale to jest normalnie w języku angielskim. Ludzie próbują mówić jak najmniej, jak najmniej wyrazów, jak najkrótsze wyrazy, skracają te wyrazy. Dlatego i nawet w pracy mówią Wes. Zależy i Wes, i Wesley. Jak kto woli, ja to zawsze przyjmuję. Także od tej pory będę nagrywał to, będę próbował um, mówić swoje imię. Jak ktoś pierwszy raz ogląda, będzie wiedział, z kim ma do czynienia. Nie będzie miał wiedział, z kim ma do czynienia, ale przynajmniej będzie wiedział imię, jakie jest moje imię. Także to tyle chciałem powiedzieć na początku. Następna sprawa to, jak wiecie, miałem wylew, już się wykraskałem z tego wylewu, może nie na sto procent, ale już było dużo lepiej. Już tydzień czasu jestem w pracy, także yy, czuję się bardzo dobrze, ale żona chorowała na grypę, była taka dobra dla mnie, że podzieliła się tą grypą nawet ze mną, także no i ja mam grypę w tej chwili, dlatego mój głos jest taki jeszcze gorszy niż był przedtem po wylewie. Dlatego, że mam kaszel. Mam oschłe, e, obolałe gardło Dlatego moje słowa są nie takie, moja wymowa jest nie taka. Ja widzę, bo już była całkiem dobra po tej mojej chorobie, a teraz z powrotem wróciło tak, jak było kiedyś. Dlatego, że mam kaszel i mówię tak nadal przez nos. Ja powiedziałem, że ta grypa jest gorsza, dużo gorsza od tej mojej, od tej mojego wylewu do mózgu. Ten wylew nie był taki tragiczny jak ta grypa, który, która bardzo mnie tak denerwuje i po prostu jestem taki podenerwowany przez to, że mam tą grypę. A nie przez to, a nie przez to, że miałem ten wylew. Ten wylew nie był taki straszny. Także niektórzy mówią, niektórzy już by mnie posadzili na wózku inwalidzkim, czy nawet na a, emeryturze, tak jak niektórzy komentarze słyszałem. Po prostu, o, ty już się nie nadajesz do żadnej pracy, ty już nie możesz pracować, najlepiej na emeryturze. Łatwo tak każdemu powiedzieć na emeryturze, ale powiem wam jedną rzecz. Jak byłem przez ten miesiąc w domu, przez całe święta, siedziałem w domu i tak sobie myślałem, to tak, tak samo jakbym był na emeryturze, bo po prostu no siedzę w domu, nic nie robię, takie, to jest takie e, powiedzieć, e, jak, jakby to po polsku określić, to taka namiastka emerytury już była w moim domu. Tak sobie myślałem, jak ja, ja mam tak siedzieć w domu i na emeryturze, ja tutaj zwariuję. Ja nie mogę tak siedzieć. Ja jestem nieprzyzwyczajony, ja jestem człowiek pracy, ja jestem człowiek taki, że nie posiedzi w jednym miejscu, po prostu muszę być między ludźmi, muszę coś robić. A tym bardziej teraz jest zima, ciemno, deszczowo. No nie można nic na dworze nic za bardzo zrobić. Dlatego mnie to denerwowało. Siedzenie tak w domu, dlatego nie wytrzymałem. I już tydzień jest, byłem w pracy. I w pracy się czuję bardzo dobrze. Jestem między ludźmi, mogę porozmawiać. No inaczej się czuję, po prostu inaczej. Niektórzy mówią, że oni, oni nie lubią pracy. Jak to, żeby pracę można lubić? No nie wiem. Ja zawsze lubiłem swoją pracę, a to teraz szczególnie. Także ja wracam do pracy. Jestem zadowolony, że idę do pracy. Ja idę z przyjemnością do pracy, bo nie wiem, bardzo lubię pracować z tymi ludźmi, którzy pracuję. Bardzo przyjemni są. Znamy się już kilkunastu lat wszyscy. Także kiedyś to był zakład bardzo duży. Nie powiem, że bardzo dużo, setki ludzi, ale ponad pięćdziesiąt ludzi pracowało. W tej chwili zostało tylko jedenaście ludzi. Wszystkich. Także wiecie, a ja nadal ciągle tutaj pracuję.
Także ja przeżyłem już setki ludzi, którzy przeszły ten zakład, ale nadal jestem. Nadal jestem w całej czołówce. Także ja bardzo lubię to, co robię. Bardzo dobra atmosfera jest w pracy. Bardzo dobrze płacą, więc czego można więcej jeszcze żądać? Dla, dlaczego miałbym być niezadowolony? Dlatego no, dla mnie to dziwne takie, no ale że nie wiem, mo-, może większość z was nie ma takiej pracy. Może chodzicie do pracy, bo musicie, no ale ja bym na przykład nie musiał, musiałbym, mo-, mógłbym siedzieć przez kilka miesięcy, ale to nie o to chodzi. Ja wiem, że oni potrzebują kogoś, kto by zrobił tę pracę. A, a ja, każdy u nas wyspecjalizował się w odpowiednich maszynach. Jeden robi tę maszynę, drugi robi tę maszynę. I także jak ja nie pójdę, to ktoś tę maszynę będzie robił i oni, i, a jak ktoś będzie robił, to no, nie zrobi tego, co, no, nie zrobi tego, bo ja to robiłem tylko właściwie, tylko sam. Także to nie jest taka prosta sprawa, żeby ktoś inny tą maszynę zrobił. Tak, to trzeba lat, yy, praktyki mieć na, na to. Także z tego względu poszedłem do pracy, bo ja rozumiem, ja pracuję w pracy tak samo, jakbym pracował sam dla siebie. Po prostu ja nie widzę różnicy, czy ten właściciel jest Hindus, czy tam ktoś inny. Ja, ja muszę dla niego pracować, nieważne kim on jest, ale on mi płaci i ja muszę dla niego, ja muszę zapracować i dla siebie, i, i dla niego, żeby on miał pieniądze, żeby miał z tego zysk. Jak nie ma zysku, to on też zamknie zakład i ja, ja też nie będę miał pracy. Jeżeli ta, takie mamy podejście do tego, o, bo on ma pieniądze. No niestety, on też, on też musi liczyć pieniądze. Także nie czarujmy się, że o, ja aby, aby jestem tylko, żeby go wykorzystać. To nie jest podejście właściwie do pracy. Jeżeli tak będziemy podchodzić do pracy, nigdy będzie, nie będziemy z tej pracy zadowoleni. Trzeba tak pracować, jakby się pracowało na własny rachunek. To jest wtedy człowiek jest zadowolony z tej pracy, daje z siebie wszystko, co najlepsze i jego produkcja jest dobra. Muszę zwracać uwagę, bo jest deszczowo dzisiaj, bardzo niemiła pogoda, ciemno, nie wiem czy może widać, może troszeczkę, ale normalnie ciemno, chmury są opuszczone, jest bardzo ciepło, dwanaście trzynaście stopni, jest styczeń, ale naprawdę jest deszczowo i ciemno, jest południe, dwunasta w południe, ale jest normalnie ciemno, nieprzyjemne. Jest, ale to jest, taka tu jest zima.
Tak wygląda zima tu u nas w British Columbia, w Vancouver. My nie mamy tutaj zimy, my mamy dużo deszczu zimą. Chociaż w tym roku nie było za dużo deszczu, powiem, ale jest bardzo ciepła temperatura w tym roku. Waha się przeważnie około dziesięciu stopni. Raz jest mniej, raz jest więcej. I mieliśmy dość wyjątkowo dużo słońca w tym roku, także nie można narzekać. Chociaż ja powiem, gdzie byśmy nie byli, będziemy narzekać. W jakim rejonie świata będziemy narzekać. W Australii tam mówią, że nie narzekają na tą pogodę, a ja nie myślę, że nie narzekają, bo tak codziennie upały, codziennie słońce, to też jest męczące. Powiem wam mm, prawdę. Porozmawiałem z jednym na Hawajach, który tam się przyprowadził ze Stanów, z, z, z kontynentu. Przy, wytrzymał na Hawajach przez cztery lata. Był tutaj z Oregon. Był przyzwyczajony do czterech pór roku. A tam na Hawajach jest jedna pora roku. Jedna pora roku, słoneczna pora roku. Słoneczna pora roku trwa cały czas bez przerwy. I powiedział, wytrzymał cztery lata, powiedział, ja mam dość, ja wracam z powrotem do mojego miejsca, gdzie się wychowałem. No po prostu nie jest to takie dobre, jak ktoś mówi, że wszystko jest dobre, pogoda słoneczna zawsze jest dobra. Tak samo tutaj nieraz latem mamy kilka miesięcy słońce, słońce, nie mamy deszczu i też już narzekamy. Także to jest normalne, ludzkie, także nie czarujmy się, że jest perfekcyjnie. Nigdzie nie jest perfekcyjnie. Tak samo i tutaj. Wiadomo, że jeden lubi śnieg, woli śnieg niż ten deszcz. No, nie, w moim przypadku ja bardzo lubię deszcz. Wolę deszcz niż ten śnieg. Śnieg jak chcę, mogę w każdej chwili zobaczyć. Za pół godziny wsiądę w samochód, podjadę samochodu na, na górę, jestem na wysokiej, na górze, tam gdzie jeżdżą na nartach i mam śnieg. Mogę sobie śniegu pochodzić, mogę w każdej chwili mieć, także nie, nie ma z tym problemu. W każdej chwili mogę ją mieć. Ale powiedziałem, ja bardzo nie lubię śniegu, wolę ten deszcz. Deszcz w niczym mi nie przeszkadza. Wszędzie można dojechać, szczególnie tutaj, gdzie są góry. Także no, dla mnie to jest, ja się tu czuję naprawdę bardzo dobrze zimą. A lata, a latem uwielbiam tu góry. Piękne tereny, tak jak widzicie na tych videach. Ja tu jestem zakochany w tym, ja bym się stąd tutaj już nigdzie nie wyprowadził. A po drugie sprawa, że tutaj w tym rejonie jestem, jestem dwadzieścia lat, dziesięć lat byłem w Ontario, koło Toronto. Także no, nie ma porównania między Ontario a British Columbia. British Columbia jest piękna, dlatego na rejestracji, na tablicy rejestracyjnej wszystkie, na wszystkich tablicach rejestracyjnych pisze piękna British Columbia.
Kaszel mam, także mój głos jest taki <coughs> przepraszam za to, ale no muszę jechać tutaj do szpitala, odebrać moje wyniki. Kiedyś robiłem dwa tygodnie temu na serce, badali mi serce. Po prostu jak działa przez serce moje przez dwadzieścia cztery godziny. Ja mam ten monitor <coughs> w domu. <coughs> No, przepraszam, i jadę go teraz odebrać. Dzisiaj sobota, mam nadzieję, że tam będą, będę mógł to odebrać osobiście. Ja chcę mieć to dla siebie. Mój lekarz rodzinny to ma, ale ja bym chciał, chciał mieć dla siebie. Także yy, nigdy nie wiadomo, mogę pójść do innego lekarza i wtedy będę miał już to, mogę mu pokazać. A jak bez tego, to tylko mój lekarz familijny ma swoje wyniki, a to inny mi nie, nie będzie pomógł. Także nie zawsze ten familijny jest. Także lepiej mieć takie coś sprawy ze sobą. Także widzicie, deszczowo jest, niemiło, bardzo brzydka pogoda, no nie, nieciekawie. Także podjeżdżam już pod szpital. Także to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję i do usłyszenia. Zajeżdżam na parking. Okej, dziękuję. Już kwitną kwiaty na drzewach. Wiśnie kwitną. dwudziestego stycznia.